Dziś podziemne trasy Szczecina zwiedzał pan Zenon ze Szczecina. Dlaczego tak go to miejsce poruszyło? Wyobraźcie sobie, że był w tym schronie jako mały chłopczyk. Schron był wtedy całkowicie opuszczonym miejscem.
Z ciekawości tu wróciłem po 65 latach. Jako dzieci odkryliśmy takie przejście u góry pod płytą betonową na placu. Wślizgiwaliśmy się tam i z latarkami, przerażeni, że ktoś nas tutaj może dorwać, schodziliśmy w dół, docierając do samego peronu, do siatki. O rany! To są dopiero wspomnienia. 7, może 8, 6 lat miałem, kiedy dochodziliśmy do drzwi z takiej siatki i było widać przechodzących ludzi. Tutaj był zakręt swego czasu i trzeba było się chować, żeby nikt nie zauważył.
Schron w okresie zimnej wojny został zaadoptowany na potrzeby szkolenia obrony cywilnej. W tamtym czasie był to obiekt ściśle tajny. Zwiedzając dziś to miejsce, pan Zenon nie mógł uwierzyć własnym oczom. Trzy trasy, trzy różne czasookresy, ale to selfie z PRL-em przypadło mu szczególnie do gustu. Do tego stopnia, że wraz z żoną wczuł się w kultową scenę z Misia. Teraz nad bezpieczeństwem zwiedzających czuwają całodobowe kamery i światła awaryjne, wyjścia ewakuacyjne, a w nocy czujniki ruchu i kamery na podczerwień. Teraz pan Zenon nie dostałby się już do środka. Zawsze jednak możesz ten obiekt zwiedzać i gwarantuję ci wrażenia nie z tej ziemi.
To są tak żywe wspomnienia, których nie da się inaczej tak uruchomić zwyczajnie. Także jestem pod wrażeniem i wdzięczny jestem, że coś takiego istnieje. Żywe muzeum, najlepsze co może być.